Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiemy Państwu o najmie prywatnym i najmie w ramach działalności gospodarczej. Wskażemy na kluczowe różnice w zakresie tego, kiedy dany najem jest klasyfikowany jako najem w ramach działalności, a kiedy nie. Różnice przedstawimy zarówno w podatku dochodowym od osób fizycznych, jak i w zakresie podatku VAT. Zapraszamy serdecznie.
Jeżeli chodzi o najem prywatny, no to mówimy o nim w sytuacji, kiedy posiadamy w swoim prywatnym majątku jakieś składniki. Najczęściej będą to mieszkania, które przeznaczamy właśnie na wynajem. Natomiast nie tylko. Również może to być najem ruchomości, ale przede wszystkim tą przesłanką jest to, że posiadamy te składniki właśnie w naszym majątku prywatnym. Natomiast jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, najem, który powinien już być prowadzony w ramach tej działalności gospodarczej, to powinien on spełniać tutaj przesłanki i te przesłanki to przede wszystkim zarobkowość, działalność ta powinna być prowadzona we własnym imieniu oraz powinna być prowadzona w sposób ciągły i zorganizowany.
Natomiast jeżeli chodzi o podejście szczególnie sądów administracyjnych do tej tematyki, to podejście jest to bardzo liberalne. Mianowicie zgodnie z orzecznictwem sądów, szczególnie NSA, uważa się, że to, czy dany najem wykonywany jest w ramach najmu prywatnego, czyli niejako zarządu majątkiem prywatnym, czy w ramach działalności gospodarczej, w dużej mierze uzależnione jest od woli podatnika. I takim kryterium przeważającym jest to, czy dane składniki majątku są u podatnika w tak zwanym majątku firmowym, czyli w ewidencji środków trwałych. Jest tutaj jedno zastrzeżenie, mianowicie jeżeli podatnik wykonuje dany najem w sposób krótkoterminowy, w taki sposób, że ten najem bardziej przypomina usługi związane z zakwaterowaniem, świadczy dodatkowo w ramach tego najmu jakieś dodatkowe usługi, przykładowo sprzątanie, jakieś śniadania, to taki najem krótkoterminowy, przykładowo wykonywany przy użyciu Airbnb czy Bookingu, może zostać uznany już za działalność gospodarczą, tak? W związku z czym musimy pamiętać o dwóch przesłankach: okres najmu oraz to, gdzie znajduje się ten majątek, który wynajmujemy, w naszym przypadku, gdzie znajdują się te nieruchomości, czy w naszym majątku prywatnym, czy w majątku firmowym.
W związku z czym można powiedzieć, że skala również nie ma tutaj znaczenia, tak? Czy wynajmujemy długoterminowo oczywiście jedno mieszkanie, dwa czy 20 mieszkań. Ilość wynajmowanych mieszkań nie powinna mieć znaczenia w zakresie klasyfikacji danego najmu za działalność gospodarczą lub nie.
Tak, i to, co tutaj Kacper też wspomniał w zakresie korzystnych wyroków, przede wszystkim Naczelnego Sądu Administracyjnego. Chciałabym Państwu przywołać jeden z takich wyroków, który wyszedł stosunkowo niedawno, bo 30 lipca tego roku. Uzasadnienie, wyrok ten co prawda dotyczył sprzedaży nieruchomości, natomiast sąd tutaj w uzasadnieniu również poruszył to, że skarżący wynajmował wcześniej te nieruchomości, które później zostały sprzedane. I w uzasadnieniu wskazał, że uzyskiwanie pożytku w postaci czynszów należy zatem uznać za korzyści związane z posiadaniem nieruchomości przez skarżącego, a nie aktywnością właśnie o charakterze działalności gospodarczej. To, co warto tutaj podkreślić, to to, że są to wyroki wydane w jednostkowej sprawie, w sprawie tego skarżącego, tak? Więc tutaj, jeżeli mają Państwo wątpliwości, to należy każdorazowo przeanalizować po prostu sytuację, która Państwa tutaj dotyczy, żeby właśnie zbadać, czy nie mamy tutaj czasami przesłanek, które mogłyby wskazywać, że mamy do czynienia z działalnością gospodarczą.
Jeżeli chodzi o samo opodatkowanie najmu w ramach najmu prywatnego i w ramach działalności gospodarczej, to temat jest dość prosty, dlatego że po wprowadzeniu Nowego Ładu, wynajmując mieszkania prywatnie, nie mamy zbyt wielu możliwości, w sumie to nie mamy w ogóle możliwości innej niż opodatkowanie takiego przychodu ryczałtem. Do kwoty 100 tysięcy złotych stawka wynosi 8,5%. Powyżej tej kwoty płacimy 12,5%. Oczywiście te kwoty to są przychody roczne, nie miesięczne. No natomiast w przypadku najmu wykonywanego w ramach działalności gospodarczej możemy wybrać znów, czy opodatkowujemy się ryczałtem, czy podatkiem liniowym, czy też skalą podatkową. W kontekście wyboru form, można powiedzieć, opodatkowania dochodu, czyli podatku liniowego i skali podatkowej, należy pamiętać, że również od wprowadzenia Nowego Ładu Nieruchomości mieszkalne, to podkreślam mieszkalne, bo to nie dotyczy użytkowych, nie mogą być już amortyzowane, czyli zasadniczo jedyne koszty, które Państwo możecie sobie uwzględniać w zakresie najmu tych mieszkań, jeżeli zdecydujecie się na przykład na wybór podatku liniowego albo skali, to wydatki przykładowo na remonty, wyposażenie, ale nie sama wartość mieszkania. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli sprzedać w przyszłości to mieszkanie, to wydatki na nabycie tego mieszkania będą mogły być uwzględnione w kosztach. Oczywiście, jeżeli nie będziecie w momencie sprzedaży tego mieszkania, które będziecie chcieli sprzedać w ramach działalności na ryczałcie, no bo wtedy prawa do kosztów nadal Państwo nie macie.
Jeżeli chodzi natomiast o podatek VAT, no to w sytuacji najmu długoterminowego mieszkań mamy zwolnienie przedmiotowe z artykułu 43. Ono dotyczy, tak jak tutaj wspomniałam, tylko wynajmu długoterminowego na cele mieszkaniowe. Jeżeli mamy usługi zakwaterowania, czyli najem krótkoterminowy, o którym wspomniał też wcześniej kolega, to tutaj stawka podatku będzie wynosiła 8%. Natomiast jeżeli mają Państwo w swoim majątku, czy to prywatnym, czy w działalności gospodarczej, nieruchomości, lokale użytkowe, no to tutaj stawka podatku wynosi 23%, czyli jest to podstawowa stawka podatku VAT.
Należy również pamiętać, że jeżeli wykonujemy usługi najmu, który jest zwolniony, czyli właśnie ten najem w celu zaspokajania potrzeb mieszkaniowych, ten najem długoterminowy, to w takiej sytuacji, pomimo tego, że takie usługi są zwolnione z VAT-u, to wliczają nam się do limitu zwolnienia. Czyli przykładowo, jeżeli Państwo prowadzicie działalność jednoosobową i na przykład osiągnęliście z tej działalności 180 tysięcy przychodu, ale jednocześnie wynajmujecie dwa mieszkania i macie z tego najmu przykładowo 70 tysięcy złotych dodatkowego przychodu. To pomimo tego, że nie płacicie VAT-u z tytułu tego najmu, dlatego że mamy tutaj prawo do zwolnienia, to wlicza się to Państwu do limitu zwolnienia. Czyli można powiedzieć, że przez to, że mieliście sprzedaż zwolnioną, to łączne kwoty 180 tysięcy i 70 tysięcy powodują, że macie Państwo już obowiązek rejestracji do VAT-u i działania jako czynny podatnik VAT. To jest problem wielu przedsiębiorców, Teraz mamy często właśnie styczność z kontrolami w tym zakresie. No i sytuacja jest no, niemożliwa do wybronienia, dlatego że na gruncie VAT-u, w przeciwieństwie do podatku dochodowego, najem prywatny uznawany jest również za działalność gospodarczą, w związku z czym ta sprzedaż objęta jest VAT-em. Ona jest co prawda zwolniona, ale wchodzi nam do tego limitu zwolnienia, o czym też trzeba pamiętać. Jeszcze jedna kwestia związana z prawem do odliczenia VAT-u. Jak Julia powiedziała, mamy zasadniczo trzy warianty, jeżeli chodzi o stawki VAT w kontekście najmu. Stawkę 23, no jeżeli mamy nieruchomości użytkowe, albo na przykład jeżeli mamy mieszkania, które wynajmujemy innym podmiotom gospodarczym, na przykład jakiejś spółce, która wykorzystuje to mieszkanie do swoich celów firmowych, na przykład pracowniczych. Mamy stawkę 8% w zakresie usług związanych z zakwaterowaniem i mamy stawkę ZW. Jeżeli chodzi o stawkę ZW, to oczywiście trzeba pamiętać, że jeżeli Państwo zakupujecie takie mieszkanie z VAT-em albo ponosicie wydatki na przykład na wyposażenie czy na remonty i macie faktury z VAT-em, to nie odliczycie VAT-u, jeżeli te wydatki związane są z najmem zwolnionym. Jeżeli macie usługi najmu krótkoterminowego, te usługi związane z zakwaterowaniem, lub jeżeli macie nieruchomości użytkowe lub wynajmujecie mieszkania na rzecz podmiotów gospodarczych i stosujecie stawkę 23, to w takiej sytuacji macie prawo do odliczenia VAT-u od zakupów związanych z tymi usługami, które są owatowane.
W przypadku najmu nieruchomości należy również poruszyć kwestie związane ze składkami na ubezpieczenie społeczne. I tak w przypadku, kiedy mamy do czynienia z najmem prywatnym, to nie mamy obowiązku ani opłacania składek na ubezpieczenie społeczne, ani składki tutaj zdrowotnej. Natomiast jeżeli prowadzimy już działalność gospodarczą, no to mamy obowiązek opłacania i składek na ubezpieczenie społeczne, i składki zdrowotnej, która jest uzależniona od wybranej przez nas formy opodatkowania. Także jest to kluczowa też kwestia, o której warto tutaj wspomnieć i którą warto mieć na uwadze przy rozważaniu tak naprawdę tego, czy chcemy dany najem wykonywać właśnie w ramach działalności gospodarczej, czy decydujemy się na pozostawienie tych składników w naszym majątku prywatnym i wynajmowanie je właśnie w ramach najmu prywatnego.
Jeżeli chodzi o Takie podsumowanie, to należy pamiętać, że najem prywatny będzie opłacał się głównie w przypadkach, jeżeli nie zamierzamy ponosić jakichś wysokich kosztów związanych z doposażeniem mieszkania, wyremontowaniem go, no bo skoro i tak, i tak nie mamy prawa do amortyzacji lokali mieszkalnych, to w przypadku działalności bardzo niskokosztowej nie ma sensu, żeby ten najem był wykonywany w ramach działalności. Natomiast musicie Państwo pamiętać, że bardzo często to nie będzie zależało od państwa, czy to jest w ramach działalności, czy nie, bo tak jak powiedzieliśmy, jeżeli mamy najem ten długoterminowy, to wtedy, jeżeli te składniki majątku są poza majątkiem firmowym, nie ma ich w ewidencji środków trwałych, no to w takiej sytuacji możecie śmiało korzystać tutaj z najmu prywatnego i status nieruchomości też nie powinien mieć tutaj znaczenia, tak? Czy jest to mieszkanie, czy jest to garaż, czy jest to na przykład jakiś grunt nawet, tak? Jakby nie ma tutaj to znaczenia. Natomiast jeżeli Państwo wynajmujecie coś na przykład na godziny, jeżeli przykładowo macie jakiś lokal użytkowy, macie popodpisywane umowy, które dają Wam no, na przykład taką możliwość, że ktoś od Was wynajmuje jakiś lokal na godziny, nie macie podpisanej takiej umowy, można powiedzieć długoterminowej, ale macie bardzo dużo krótkoterminowych umów, no to w takiej sytuacji ryzyko w ogóle uznania takiego sposobu działania, takiego schematu jest, uznania za działalność gospodarczą jest wysokie i to może nie zależeć w takiej sytuacji od państwa, czy prowadzicie tą działalność, czy nie. Czyli pamiętajmy, najem długoterminowy kontra najem krótkoterminowy. To jest, myślę, no, najważniejsza kwestia w kontekście tego, czy coś jest wykonywane w ramach działalności, czy nie. Oraz ewentualne usługi dodatkowe. Przykładowo, jeżeli zapewniamy właśnie jakieś wyżywienie, czy sprzątanie tego lokalu, czy korzystamy, załóżmy, z tego najmu na dni, czy na godziny przez Booking, czy przez Airbnb, no to w takiej sytuacji raczej jest to działalność gospodarcza. Należy również pamiętać, że na gruncie VAT-u mamy nieco inne regulacje, dlatego że na gruncie VAT-u najem zawsze jest uznawany za działalność gospodarczą. Czyli nawet jeżeli Państwo nie macie zarejestrowanej działalności w CEIDG, nie jesteście zgłoszeni do ZUS-u jako przedsiębiorca, to na gruncie VAT-u każdy najem, nawet ten najem lokali mieszkalnych w celu zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych, będzie uznawany za działalność gospodarczą. Co prawda on będzie docelowo zwolniony, Ale będzie nam się wliczał do tego limitu 200 tysięcy, więc na to też należy uważać. No i na gruncie VAT-u jeszcze należy pamiętać o prawie do odliczenia. Ono przysługuje tylko jeżeli macie ten najem krótkoterminowy i usługi związane z zakwaterowaniem lub jeżeli wynajmujecie nieruchomości na rzecz przedsiębiorców, no bo wtedy musicie też doliczyć VAT, a to oznacza, że macie jednocześnie prawo do odliczenia tego VAT-u. Więc to są takie najważniejsze informacje z dzisiejszego odcinka. Jeżeli mielibyście Państwo jakiekolwiek pytania, prosimy o komentarze, postaramy się do nich odnieść. Natomiast jeżeli Państwa sytuacja jest bardziej skomplikowana, to zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Link do konsultacji będzie w opisie tego nagrania. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.